Siemano kolano, z tej strony Pizza i dzisiaj są ze mną koledzy. Przedstawię się.
Twój stary pijanek, który poszedł po mleko i nigdy nie wróci. No.
Dobra, teraz bez, bez długiego tekstu.
Siemano kolano. Siemano pizza. W stronie Experium Milina.
Say what?
Tutaj mamy Haalanda,
Erlinga Haalanda podejrzewam tak.
Erlinga.
To jest karta Dominator. Czyli nawet dobra.
Tutaj mamy Giganta, Benzema.
Yy, Karima Benzema. No, Francuza.
Tutaj mamy taką kartę.
Ha, Harry, Harry Maguire. No, kapitan. No, normalna karta.
Tutaj mamy taką kartę.
E, herb Liverpoolu. Taki klub, jakbyście nie widzieli.
Tutaj mamy Mbappé. Robi wrażenie.
Och, potwierdzam. Kylian Mbappé. Dominator, tak jak Haaland. Paris Saint-Germain.
Tutaj mamy taką kartę.
To jest... E, chyba to jest... A tak, skład Manchesteru City.
A, prawie bym zapomniał. Subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę, żeby nie przegapić ciekawych odcinków. Chciałem powiedzieć fajnych. Fajnych i ciekawych. No i lecimy dalej. Tutaj mamy taką kartę.
To jest Vir- Virgil van Dijk. A, niektórzy mogą znać, a niektórzy mogą nie znać. Dobry piłkarz. Teammate.
Tutaj mamy taką kartę.
Dominator L- Romelu Lukaku, Inter Mediolan.
No i to... No, ostatnia karta.
I ostatnia limitka. To jest Jurrien Timber. Holender.
Dobra, teraz byśmy chcieli coś pokazać. Patrzcie w ogóle, jakiego mamy kwiota.
Czyli sztuczny orchidee, tak?
Tak.
Tak. No. No to jakie pytania by nam zadał na przykład pan Pizza?
Podoba się. Wszystko się podoba. Filmik może już zostać umieszczony. I...